Coś, co mi zapadło z Akademii Menedżera. Z Akademii Menedżera z pierwszej edycji, pierwsza edycja była bardzo, tam były same kobiety, 16 kobiet, to była bardzo szalona, szalona grupa, dziewczyny, które po prostu nie cofną się przed niczym. I byłyśmy ze sobą bardzo, bardzo tak blisko. Już taki trzeci zjazd bardzo, bardzo przełomowy, kiedy wykonuje się takich dużo ćwiczeń coachingowych i niektórzy przy nich płaczą. Także nie wiem, czy to jest anegdota, no ale to jest taki szczególny dzień, kiedy uczestnicy się do siebie zbliżają i po tym trzecim zjeździe już nic nie jest takie same, jak było. A druga edycja, to na początku powiedziałam na nich, że to jest po prostu zoo. Ponieważ to było w tym roku i ja byłam w ciąży. No to wiadomo, jak kobieta w ciąży, hormony buzują. I przyjechałam na tą akademię pierwszą i zobaczyłam 16 osób, które oni byli po prostu nie do opanowania. Oni przekrzykiwali siebie nawzajem, nie można było po prostu wejść w im słowo. Praktycznie pierwszy dzień akademii, ja nawet nie zdążyłam im powiedzieć po prostu, co będziemy robić i poprowadzić właściwie szkolenia, bo oni cały czas po prostu coś mówili. I w końcu ja im powiedziałam, że ja się po prostu czuję jak w zoo. I na początku nie było im z tym miło. Ja też sobie zdałam sprawę z tego, że mogłam to jakoś inaczej ubrać w słowa. Natomiast później się już po prostu zaczęliśmy z tego śmiać, ponieważ oni spojrzeli na siebie z boku i zauważyli, że faktycznie po prostu przyjechali na akademię, a przekrzykują się wzajemnie. To było takie bardzo wesołe. Potem, no cóż, większość anegdot niestety jest naszą słodką tajemnicą i taka jest <laughs> ocenzurowana, no nie mogę po prostu o nich powiedzieć. Ale jak spotkacie Romana Mandalińskiego, to polecam, żeby go zapytać o to, jakie zabiegi robią w Platinum kosmetyczne, w spa, bo on dokładnie to wszystko przeczytał i zawsze nam się z tym kojarzył. Bardzo miło wspominam wszystkie takie godziny, które spędzamy ze sobą poza akademią, ponieważ my też się razem bawimy. I pamiętam, jak z drugą edycją pojechaliśmy na balon. Chcieliśmy polecieć balonem, znaczy polecieć niedaleko, ale żeby tego generalnie doświadczyć, ponieważ uczestnicy tej akademii Jeszcze nigdy nie latali. Ja latałam i lubię latać wszystkim, w związku z czym bardzo chciałam ich zabrać i to było niesamowite, ponieważ to było przed taką kolacją naszą pożegnalną, bardzo elegancką, w związku z czym wyglądaliśmy bardzo komicznie, kiedy kobiety po prostu przyszły na ten balon w szpilkach, sukienkach, ja po prostu z wielkim brzuchem, już nie pamiętam w którym miesiącu ciąży, chyba siódmym. Mężczyźni w garniturach, chyba Roman wtedy z nami pojechał, tak, Roman i nagle wsiadamy po prostu na ten balon, także to budziliśmy sensację. A kobiety z pierwszej akademii również, jak tylko się je wpuści do restauracji na kolację, to oczywiście potrafią się od razu bawić i nawet jeżeli to jest tylko restauracja, to zapytają na pewno menedżera tej restauracji, czy można po prostu zatańczyć, potańczyć i zrobić z tego jakąś wielką imprezę. Także są to bardzo otwarci ludzie, bardzo zabawowi, zawsze jest z nimi szalenie wesoło. Za każdym razem coś zmieniam, dlatego że uczę się po prostu tych ludzi. I tak jak na przykład nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiemy tak naprawdę, jak będzie wyglądała określona akademia, ponieważ dopiero na miejscu okazuje się, na jakim kto jest poziomie, ponieważ nie zawsze wyniki świadczą o tym, jakie ktoś ma umiejętności. I tak na przykład pierwsza edycja Akademii dziewczyny bardziej pracowały nad takimi sprawami osobistymi związanymi z poczuciem własnej wartości, asertywnością, komunikacją i tak dalej, i tak dalej. Kiedy wypracowaliśmy standardy dotyczące szkoleń, jakie będą prowadzić dla swoich zespołów, one w szesnastkę potrafiły się zgodzić na jeden standard, na to, że na przykład prezentacja, która będzie towarzyszyć prowadzącemu szkolenie sprzedażowe, będzie wyglądała na przykład u wszystkich tak samo i wspólnie nad nią potrafiły pracować. Natomiast druga edycja, tam już uczestnicy byli bardziej nastawieni na takie sprawy techniczne. No i to też, co zauważyłam, to każda edycja chce być lepsza od poprzedniej, w związku z czym taka pojawia się trochę rywalizacja i się pytają, a czy poprzednia edycja to zrobiła? Jak mówię, że tak, no to wtedy druga edycja mówi, kolejna mówi, że to oni też w takim razie to zrobią i sobie poradzą z tym. Czasami zmieniam książki, które mają przeczytać. Także na pewno się różnią i ta też się będzie różnić. Na pierwszej edycji, jak wymagałam niektórych rzeczy, to się zastanawiałam właśnie, na ile dziewczyny są w stanie to udźwignąć. Natomiast poszło im tak świetnie, że już druga edycja dostała tych zadań po prostu więcej, bo wiedziałam, że to jest dla nich proste. Jeżeli ktoś nie kończy akademii, to nie kończy jej na własne życzenie, a tak naprawdę ja jeszcze nigdy nikogo nie wyrzuciłam, zresztą nawet nie mam zamiaru czegoś takiego robić. Akademia po prostu, na akademii panuje pewien kodeks, pewne zasady, które zakładają, że po zajęciach Są pewne zadania do wykonania, czyli trzeba wdrożyć wiedzę, którą się zdobyło na poszczególnym zjeździe, po to, aby na następny zjazd, kiedy przyjeżdżamy, żeby już po prostu <clears throat> być o krok do przodu. Jeżeli ktoś nie chce robić tych zadań pomostowych pomiędzy zjazdami i tylko chce po prostu przyjechać na akademię w roli widza, no to niestety nie mamy tam takiego miejsca po prostu. Widzem może być kamerzysta, może być Marta, która jest człowiekiem orkiestrą. W Main Brainie opiekuje się wszystkimi, natomiast uczestnik jest uczestnikiem i ja oczekuję, że on będzie zaangażowany na 100%, tak jak ja jestem zaangażowana na 100%. Także jeżeli ktoś po prostu nie przyjeżdża na zjazdy, nie robi zadań pomostowych, no to wtedy po prostu nie kończy akademii. Każda grupa akademii ma taką grupę dyskusyjną, którą dla nich tworzę, osobną, zamkniętą i tajną, w ramach której oni się komunikują pomiędzy sobą i ja też z nimi. I po oczywiście zakończeniu tej akademii my tą grupę zostawiamy po to, żeby być właśnie w kontakcie i tam osoby mogą się dzielić swoimi doświadczeniami albo tym, co się wydarzyło. Najczęściej dzielą się swoimi po prostu sukcesami, wspierają się, ponieważ te osoby pomimo tego, że są z różnych struktur, bardzo szybko okazuje się, że zaczynają się po prostu ze sobą nawet przyjaźnić, wspierają się, są po prostu zespołem. Tak naprawdę dynamika akademii i to, że jest na niej no tak ciężko, powoduje, że oni się po prostu w tych trudnych chwilach zbliżają do siebie i wszystkie animozje gdzieś tam odchodzą na bok, ponieważ mają wspólny cel, po prostu zakończyć akademię, stworzyć wspólnie szkolenia, dlatego się uzupełniają swoją wiedzą i bardzo często po prostu rozmawiają na tych grupach dyskusyjnych później ze sobą. A tydzień temu mieliśmy z pierwszą edycją Akademii, sekundę, z pierwszą edycją Akademii mieliśmy taką rocznicę, w związku z czym mieliśmy szkolenie, akurat tym razem z finansów, jak nimi zarządzać i jak w ogóle się odnaleźć jako kobieta w tym świecie. A później wybrałyśmy się na kolację po to, żeby uczcić to wszystko, co się wydarzyło przez ten rok, kiedy się nie widziałyśmy. A druga edycja, my widzimy się w marcu, także też będziemy świętować. Już nie będę w ciąży, więc może będziemy mogli pójść na jakieś kręgle, coś poszaleć.